Tam daleko. Tam daleko za oceanem, gdzie są marzeń kłącza, ciernie będą twoim panem nowe rany, serca rwące. Tam daleko jesteś teraz. Nic się nie zmieniło, jeszcze wspomnisz, uwierz nieraz, co ciebie zrodziło. Popatrz wkoło, ale duszą. Co tutaj zobaczysz? Wątpliwości nadejść muszą, jeśli myśleć raczysz. Gdzie rodzina zawsze razem, większą siłę mamy, a nieznanym nam rozkazem do niej powracamy. Popatrz wkoło, nawet teraz. Czy ty szczęście widzisz? Tam zapłaczesz jeszcze nieraz, dotąd tylko szydzisz. Czy dasz radę? Zobaczymy. Złapać szczęście wszędzie. Ja w to wierzę. My walczymy, myślę. Dobrze będzie.